Hej, ten film będzie dotyczył nowo otwartego łowiska przez nas, czyli Kubiki. Zaprezentuję Wam stanowiska, mapę łowiska i dodatkowe informacje. W dniach dwudziestego szóstego kwietnia do piątego maja przez dziewięć dni będzie można z nami połowić i nas spotkać na łowisku Kubiki, bo w tym czasie będziemy na łowisku i obiekcie. Lecimy z tematem.
Hej, tak prezentuje się mapa stanowisk na łowisku Kubiki. Obecnie jest siedemnaście stanowisk, z czego większość jest dwuosobowa. Są stanowiska jednoosobowe, są stanowiska trzyosobowe i jest też stanowisko czteroosobowe. Tak to wszystko się prezentuje. Na łowisku też jest parking, co ważne, po rozpakowywaniu sprzętu samochód musimy odstawić na parking i dopiero wtedy możemy go wziąć, gdy zwijamy się, ewentualnie gdy jedziemy do sklepu. E, dalej. Jeżeli są jakieś problemy, komplikacje, można dzwonić na telefon, który tutaj jest podany, pięć trzy cztery cztery zero jeden zero cztery dwa. Co jest ważne, od poniedziałku do piątku telefon jest czynny w godzinach ósma szesnaście, w sobotę i niedzielę jest telefon czynny w godzinach szósta dwudziesta pierwsza. Jeżeli nie udaje się Tobie do nas dodzwonić, zostaw es em es a, albo dzwonimy, albo odpiszemy, bo wiadomo jak jest, nie zawsze jesteśmy w stanie odebrać. Dalej, jeżeli chodzi o legendę tej mapki, no to te czerwone napisy z numerami stanowisk, to są to właśnie numery stanowisk, masło maślane takie trochę. Numerek S to jest to sklepik, sklepik jest na, na plaży, w sklepiku można kupić sobie sprzęt wędkarski, przynęty, zanęty, wędki, praktycznie cały nasz asortyment z naszego sklepu. Oraz można też wypożyczyć sobie wędki czy maty, które są niezbędne, jeżeli łowimy na metodę karpiową. Dalej. Czerwone kropki są to miejsca z prądem, gdzie jest dostęp do prądu, możemy sobie przyjść i naładować telefon czy laptop. No i w sumie z takich ogólnych tematów to tyle, tak to się prezentuje. Na razie obecnie jest jeden wjazd i wjeżdżamy, e, wjeżdżamy tędy. Aby zarezerwować sobie stanowisko, aby zapoznać się z mapką, aby sprawdzić regulamin, należy wejść na stronę sklep rafish kropka p l. Jest specjalna zakładka Kubiki, łowisko, rezerwacje, agroturystyka i tutaj jest podany cennik między innymi. Jest podane, kiedy, kiedy łowisko jest otwarte. Ogólnie łowisko jest otwarte w weekendy. Oczywiście jak są święta, to jest to dłużej otwarte. Teraz na przykład od dwudziestego szóstego kwietnia do piątego maja łowisko jest otwarte i my na nim w tym czasie będziemy. Dalej też jest podany link do Facebooka, do strony na Facebooku, no i na stronie na sklep rafish kropka p l jest cała ta mapka łowiska z, z całą tą pełną legendą i z opisem co jak to wygląda wraz z numerem telefonu. Numer telefonu też jest jak najbardziej podany. No i co? I tutaj w sumie jest cały regulamin, warto się z nim zapoznać. Na łowisku można sobie jak najbardziej wykupić e, sprzęt wędkarski, przynęty wędkarskie, bo jest sklepik zaznaczony literką S obok plaży. No i teraz załóżmy, że chcemy sobie wykupić bilet. Możemy wykupić go telefonicznie na numer poda-, na, e, podany numer telefonu. Jeżeli nie udaje Wam się do nas dodzwonić, no to można, to można wykupić stanowisko poprzez sklep rafish kropka p l. Na przykład powiedzmy, że chcemy sobie piątego maja pojechać na dzień, na dzień na ryby w dwie osoby. No to wchodzimy w, e, Produkt typu dzień, łowisko, kubiki, zezwolenie. Wybieramy ilość dwa, bo w dwie osoby. No jeżeli w dwie osoby chcemy sobie właśnie w dzień łowić ryby, no to klikamy ilość dwa, dodaj do koszyka, zezwolenia dzienne, wciskamy realizuj zamówienie, realizuj zamówienie, dalej wchodzimy, wciskamy dalej, sposób dostawy. No i to jest ważne, bo tutaj musimy wpisać datę, czyli piąty, powiedzmy maj, jest to niedziela, piąty maj, dwie osoby i nazwy tych osób, czyli Jan Kowalski powiedzmy i Marian Kowalski. Jeżeli ktoś z Was chce wypożyczyć matę, podbierak czy coś takiego, no to warto dopisać jeszcze, będę chciał wypożyczyć matę, tak aby ja po prostu o tym wiedział i aby nie było problemu, że czegoś zabrakło. Potem wciskamy dalej, wybieramy płatność przelewem lub gotówką na, na miejscu.
Tutaj niedaleko plaży będzie sklepik, gdzie będzie można sobie kupić jakiś sprzęt wędkarski, przynęty, zanęty i będzie można wypożyczyć matę, podbierak czy yy, wędki nawet. Też przy plaży jest toaleta, ogólnie toalety są rozrzucane co, co pięćdziesiąt co sto metrów. Jeżeli na przykład chodzi o domki, na przykład ten z sauną czy z jacuzzi, no to temat wygląda tak, że domków przez naszą stronę nie rezerwujecie. Domki rezerwuje się na numer telefonu, który tutaj się wyświetla. U nas tylko rezerwujecie stanowiska wędkarskie. Jeżeli ktoś z Was ma zarezerwowany domek, no to jak najbardziej też może łowić ryby, bo przy domkach są stanowiska, które nie są ponumerowane, które przynależą do domku, więc przy jednym i przy drugim domku, które są do, do zarezerwowania, jest miejsce przeznaczone też do wędkowania. Przy boisku do piłki nożnej jest też miejsce parkingowe i tutaj należy zostawiać samochody. Chodzi o to, że po zajechaniu na swoje stanowisko wypakowujemy sprzęt i samochód odstawiamy na parking. Samochód nie może stać przy stanowisku, więc jest specjalnie do tego wyznaczone miejsce. I oczywiście potem, jeżeli chcemy już do domu wracać, to jak najbardziej podjeżdżamy samochodem pod stanowisko, ładujemy sprzęt i wyjeżdżamy. Więc pamiętajcie, aby nie zostawiać samochodów przy stanowiskach, tylko odstawiać samochody na parkingi. Ogólnie to są dwa, park- dwa parkingi. Drugi parking jest niedaleko stanowiska numer dziewięć i e, po drugiej stronie dróżki jest też dużo zieleni, gdzie można zostawić samochód. Śmieci staramy zabierać się ze sobą. No i dalej na stanowisku też są e, słupy, e, do których, w których jest dostęp do prądu, między innymi tutaj i tam obok sklepiku. I tutaj jak najbardziej też można z nich skorzystać i też można się podpiąć i sobie podładować telefon albo laptop. A tutaj mamy stanowisko numer jeden, które jest dość sporym stanowiskiem. Jest to stanowisko dwuosobowe. E, z tyłu naprzeciwko nas, za nami są też drzewa. Jest jakiś stolik z ławeczkami. No i jest bardzo dużo miejsca na rozbicie jakiegoś większego namiotu, więc tutaj sobie można przyjechać w ekipą. No ale wiadomo, wędkować tutaj może dwie osoby. Tak prezentuje się stanowisko. Z każdej strony są jakieś tam drzewa. Tutaj obok jest takie jakby w połowie, no w sumie prawie całe zwalone drzewo, więc jest to stanowisko bardzo klimatyczne.
Tak wygląda stanowisko numer jeden. No i tutaj też jest stolik oraz ławeczka. Tutaj jest stanowisko numer dwa, niedaleko plaży i, i mola. Stanowisko numer dwa jest stanowiskiem dwuosobowym. Tu jest przestrzeń dla dwóch wędkarzy. Oczywiście też jeszcze krzaczki będą przycięte, bo dopiero to skończyliśmy wycinać. No i ze stanowiska numer dwa można też łowić na stawie numer cztery, gdzie tutaj też sobie jakaś osoba wejdzie, może wędki zarzucić. Jest też stolik z siedzeniami. Tak prezentuje się stanowisko numer dwa. Na stanowisku numer dwa miejsce na rozbicie namiotu jest bardzo ograniczone, bo jest za wąsko. Oczywiście wiadomo, namiot można sobie pójść tam dalej rozbić i też e, da się normalnie przejść, ewentualnie przybiec do wędek. Tutaj jest bardzo mało miejsca, jeżeli chodzi o rozbicie namiotu, więc nie jest to stanowisko polecane dla kogoś, kto chce łowić e, z namiotu. Stanowisko numer trzy znajduje się na pograniczu plaży, trawy, a molo. Jak najbardziej możemy sobie łowić na plaży. Tutaj możemy sobie wejść na molo, tam jest nawet schronienie i możemy sobie łowić właśnie z tego mola. Jest to stanowisko dwuosobowe. Z tyłu tam jest sklepik, tam jest całe nasze centrum dowodzenia, więc jak najbardziej tutaj sobie można przyjść, zakupy zrobić. No i tutaj też jest miejsce, aby sobie usiąść. Nawet kolejny kawałek dachu nad głową, też są obok stoliki, więc jest dość sporo tutaj miejsca. Stanowisko w sumie polecane dla takiej większej grupy ludzi, bo jest gdzie usiąść, jest dużo miejsca, jest miejsce na namioty, jest dach, jest molo. Stanowisko numer trzy, pamiętajcie, zakaz kąpieli. No i też z plaży sobie można łowić. Stanowisko numer cztery jest stanowiskiem dwuosobowym, gdzie możemy sobie łowić z tego mola, więc jak najbardziej można sobie wejść i z tego mola łowić. Namiot oczywiście rozbijamy gdzieś tutaj, jest tutaj wystarczająca ilość miejsca i jest to stanowisko typowo plażowe z elementem mola, z którego też można jak najbardziej łowić. Jest to stanowisko dwuosobowe. Na stanowisku numer cztery znajdziemy nawet takie mini schronienie od deszczu na przykład. Tam jest takie siedzenie i, i kawałek daszku. Stanowisko numer pięć jest typowym stanowiskiem plażowym, więc jest tutaj sama plaża. E, obok jest molo, możemy łowić maksymalnie dotąd, czyli prawie do e, mola. I tutaj też jest dość sporo miejsca, więc jedna osoba może usiąść tutaj, druga tutaj. Z tyłu też jest miejsce na zrobienie, na postawienie namiotu. Stanowisko numer sześć jest na pograniczu plaży z e, taką normalną ziemią i jest to stanowisko dwuosobowe, bardzo blisko plaży, obok boiska, e, centralnie za parkingiem, bo tutaj jest parking między innymi. I tak się prezentuje stanowisko numer sześć. Jedna osoba tutaj się zmieści spokojnie, druga osoba tutaj się zmieści spokojnie. Bardzo blisko plaży i bardzo blisko mola. Stanowisko numer siedem również jest stanowiskiem dwuosobowym, gdzie jedna sobie osoba tutaj wejdzie, druga osoba tutaj i jest wystarczająco dużo miejsca. Miejsce na rozłożenie namiotu znajduje się z tyłu i tego miejsca jest wystarczająco. Tak się prezentuje stanowisko numer dwa, do dyspozycji bardzo duża część stawu numer trzy. Tak się prezentuje stanowisko numer siedem.
Stanowisko numer osiem będzie znajdowało się gdzieś tutaj, ale dopiero będzie dostępne po majówce, więc będzie o tym informacja. Na razie stanowisko numer osiem jest wyłączone do czasu zakończenia majówki, bo trzeba je po prostu przygotować. Więc stanowisko numer osiem będzie niedaleko parkingu, obok dziewiątki, będzie dwuosobowe, ale trzeba troszkę czasu, by je przygotować. Stanowisko numer dziewięć z miejscem na, z miejscem na namiot, tutaj między innymi, tam jest parking, więc niedaleko parkingu. Dalej, stanowisko numer dziewięć e, prezentuje się tak. Został tutaj ostatnio złowiony karp jedenaście kilogramów i jest to stanowisko dwuosobowe. Tutaj sobie jedna osoba wejdzie, tutaj spokojnie może druga wejść osoba. Te trzcinki pewnie też będą wycięte, więc miejsca będzie jeszcze więcej. No, e, to może służyć jako stoliczki, gdzie sobie możemy coś na to położyć. Więc tak się prezentuje stanowisko numer dziewięć. Stanowisko numer dziesięć jest stanowiskiem na stawie numer trzy. Jest to stanowisko dwuosobowe, dosłownie przy samym wjeździe, bo stąd dojeżdżamy do łowiska. Tutaj jest wjazd, więc jest to stanowisko przy samym wjeździe. Tak się prezentuje. Tutaj spokojnie wejdzie dwie osoby, aczkolwiek jedna będzie miała znacznie więcej miejsca i zaraz kilka metrów dalej jest miejsce dla drugiej osoby. Miejsce dla drugiej osoby znajduje się za drzewem. Tutaj jak najbardziej się zmieści też i druga osoba. Miejsce na rozłożenie namiotu może być tutaj, ewentualnie tutaj, więc jest to stanowisko z bardzo blisko dojazdu, stanowisko dwuosobowe numer dziesięć. Stanowisko numer jedenaście jest stanowiskiem jednoosobowym na bazie starego pomostu, którego oczywiście niedługo nie będzie. Te krzaki też będą zebrane. Stanowisko numer jedenaście jak na jedną osobę zawiera dość sporo miejsca, bo jest cały róg stawu, a w sumie potąd można usiąść sobie tutaj właśnie wystarczająca ilość miejsca. I jest to stanowisko też bez miejsca na namiot, bo jest wąsko, więc stanowisko polecane bardziej do łowienia w dzień, aczkolwiek jak ktoś chce, to i w nocy może, tylko brakuje miejsca na rozłożenie namiotu. Stanowisko numer jedenaście. Stanowisko numer dwanaście jest stanowiskiem dwuosobowym. Tutaj jedna osoba wejdzie, tutaj druga osoba wejdzie, z tym wyjątkiem, że na tym stanowisku brakuje miejsca na rozłożenie namiotu, więc jest to stanowisko bardziej, jeżeli chodzi o wędkowanie w dzień, czy ewentualnie w nocy też jak najbardziej można, tylko brakuje tutaj miejsca na rozłożenie namiotu. Stanowisko numer dwanaście stanowiskiem jest dwuosobowym, staw numer dwa. Stanowisko numer trzynaście jest stanowiskiem dwuosobowym. Tutaj jedna osoba znajdzie wystarczającą ilość miejsca. Tu na pomoście na przykład druga osoba, czy ewentualnie tutaj się można upchnąć. Miejsce na namiot jest tutaj. Jest to stanowisko z pomostem. Oczywiście z łódek korzystać nie można. Te łódki są nieczynne, nieaktualne. No i tutaj jak najbardziej jest wystarczająca ilość miejsca. Stanowisko numer trzynaście, staw numer dwa, stanowisko dwuosobowe. Stanowisko numer czternaście jest stanowiskiem dwuosobowym. Jedna osoba może usiąść tutaj obok stanowiska, druga osoba tutaj lub tutaj na pomoście. Tutaj jest dość wąsko, miejsce na namiot przykładowo może być w tym miejscu, więc jak najbardziej można w nocy łowić. Dwie osoby powinny mieć tutaj wystarczająco dużo miejsca.
Stanowisko numer piętnaście jest stanowiskiem trzyosobowym, więc można tutaj łowić w trzy osoby. Jedna z osób na pewno znajdzie miejsce tutaj, ewentualnie tutaj, bo ta krawędź też podlega pod stanowisko numer piętnaście. Z tyłu jest taka mała altaneczka, jeżeli ktoś chciałby usiąść. No i stanowisko piętnaście sięga aż potąd, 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 dotąd, więc jedna osoba może tutaj usiąść, druga tutaj, trzecia tutaj. Jest to stanowisko trzyosobowe, do dyspozycji prawie cały zbiornik numer dwa. Stanowisko numer piętnaście. Na stanowisku piętnaście oczywiście jest miejsce na namiot, więc tutaj jak najbardziej można sobie rozbić namiot i siedzieć sobie dwa dni, czy tam całą noc. Tutaj mamy stanowisko numer szesnaście. Jest to stanowisko łączące staw pierwszy z stawem drugim. Jest to jedyne stanowisko czteroosobowe. Jedna osoba spokojnie tutaj się zmieści, kolejna może sobie tutaj usiąść. Pod stanowisko te podlega taka altanka. Obok jest most i stanowisko jest właśnie do mostu. Ze stanowiska numer szesnaście można łowić na dwóch stawach, więc sobie dwie osoby może tutaj łowić i dwie osoby może łowić na tym mniejszym stawie. Stawy wszystkie są połączone, więc tak prezentuje się stanowisko numer szesnaście. Tu jest miejsce na namiot, e, tutaj takie przejście, więc jest to stanowisko dość duże, bo tu jest trochę miejsca, tu jest trochę miejsca, tu jest miejsce, tu jest miejsce i w sumie tam dalej tutaj też jest to miejsce, bo to też pod to podchodzi. Stanowisko numer szesnaście. Stanowisko numer siedemnaście jest położone niedaleko domka z sauną. Tu jest miejsce na namiot. Jest to stanowisko dwuosobowe. To oczywiście drzewko będzie ścięte. Można sobie łowić tam, zarzucać. Tutaj, tu jedna osoba może wejść, tutaj druga. To jest stanowisko numer siedemnaście.
W tym filmie to na tyle. Na pewno będą jeszcze aktualizacje i zmiany. To tylko preludium. Zapraszam na majóweczkę. Obecnie rezerwacje przez telefon, przez stronę. Gdyby stanowisko było zajęte, będziemy dzwonić i proponować inne. Mapa z zajętymi stanowiskami na dane daty się obecnie tworzy. Jest to proces bardzo czasochłonny. Na razie rezerwacje, rezerwacje, tak jak wspominałem, telefonicznie i przez stronę. Widzimy się na Kubikach co weekend i w razie różnych świąt. A więc połamania i do zobaczenia.